Nazywam się Adam Boch, jestem z Grodziska Wielkopolskiego i współpracuję z panią posłanką Katarzyną Ueberhan. Pani poseł jest z Poznania, bo poseł na Sejm R P ma też dużo uprawnień i, no i może też kierować różne albo kontrole poselskie, albo jakieś interwencje.
Tak, tak. Tak.
Akurat dzisiaj pani Ueberhan nie, nie mogła przyjechać, bo też ma inne, inne obowiązki, którymi się zajmuje. Ale, ale jakby no powiem jej o wszystkim, co też Państwo mi więcej ewentualnie powiecie.
Tak.
Wciąż mamy niedobrze. W, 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 w tym osiemnastym roku nam przysłał.
Ale zaraz przerwię. Jak zaraz nam przysłał, to powiedział, albo wykupujemy, albo w trzech miesiącach wypad.
Tak. No, no ale że ten burmistrz...
A ile już czasu od tego minęło?
No, to, o, to tysiąc...
No ale w dwa tysiące osiemnastym we wrześniu, ale teraz wzięło nam zero, jak my nie wykupili, trzysta złotych.
No.
To w dwa tysiące dziewiętnastym, a teraz, no mówię, przed Wigilią, to mówię, taką my mieli te święta, że mój ty, ty.
O Jezu, a my, my mieli tak znerwicowani, że ona na serce choruje i ja tak samo mam tu przystawkę.
A, a jak się zdenerwuję i od wszystkiego, to mam tak nerwy, bóle w brzuchu mi grzeją,
A ja też nie
A ja
że mnie
mogę się
mam...
wszystko mnie
Pani,
denerwować, bo ja tu mam...
pali.
e, e, pani jeszcze na, na leki musi płacić.
No.
Ja na leki, bo ja mam serce wieńcowe chore.
A jakie leki, a ja za jeden lek płacę sto, o.
Po, po operacji jest z kobiecej wyrostek, wszystko.
Ten lek kosztuje sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt sześć złotych.
I nie ma na niego refundacji.
E, ani nie ma żadnej zamiany, ani niczego, nic.
On szacuje richtig po, jak śmieci. On, o, jak ja mówiłam, tu mi tam się tego przyszły e, ci e, kominiarze, bo będą zakładać gaz.
Mhm.
No a oni do dzisiejszego dnia powywalali mi te, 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 te wentylatory i mówię do niego, co mam robić? A jak my tu przywędrowali w siedemdziesiątym pierwszym roku, czy w siedemdziesiątym, tam jest napisane, mąż dostał umowę. Tylko ja, bo tutaj byli też starsi pracownicy, oni już teraz, i był młody jeden, i syn, i, i drugich rodziców, ale oni już tu powędrowali, tylko ja z umową e, te, zostałam i teraz ja zrobiłam na ksero i niech pan słucha.
Sama zostałaś.
Ja bym se wzięła też e, radcę prawny, bo ja, nie, ja powiedziałam, że już do niego nie pójdę, bo on tak człowieka, e, jak ja mówię, przyjechali do mnie córka z mężem i ja mówię, że musicie mi pomóc, bo ja mówię, co? Ja mówię, przecież ja nie wyżyję. A oni zadzwonili, numer poszukali No i mówił, że jed, już był, on już o tych tłokach wie, bo już coś raz było, jedna babka też już u niego była. No i tak, że on teraz szuka, on szuka, ale to jest tak, że tu jest spółka. On ma nie, niezrzeszona, pan jest uczony, pan musi wiedzieć, co to jest. I on ma kłopoty. I on nie, do, do nich to jedynie może list taki zwykły, tak, albo polecony przysłał. I on, on przysłał do niego list w sprawie mojej. Prosił o odpis. W ogóle mu nie odpisał. Jak ja mówię, to córka we Wolsztynie mieszka na ulicy we Spółdzielni Zjednoczonej i, i płaci mieszkanie trzysta, czterysta niecałe złotych, a my mamy płacić za co? Gazu nie mamy, piece zimne, dymi się, no bo jest tak na, na fakcie jest.
No ale kominiarza nie weźmie.
Ani, no, no on, on, z, on z nas to, on z nas to nas y, robi rychty głupków.
Teraz nawet drabinę pościągał nam wszystko, żeby nie tego.
No też mówię, jak on mógł ci dziewięćset złotych dać, jak ty sama palisz, wszystko robisz, niczym się nie interesuje, co on.
I ja napisałam, a z czego z tych, te tysiąc czterysta złotych i ja mówię, syn ma siedemset osiemdziesiąt, za co ja kupię węgiel, a za co zapłacę śmiecie, a za co ja chleb? Płakałam i pisałam, do dzisiaj odpisu nie ma.
Bo jak ja kupię leki, opłaty, wszystko, no mało zostaje i ja miałem kwitek, teraz byłem po leki, no przecież jak te leki ja tu wszystkie wykupię, no to mój Boże, a ja mu jeszcze nie mogę się denerwować, bo mu przy tym symulator, a on mnie tak do tego, no my w święta wszystko wyrzuciłem, dobrze, że były te kury, bo my jak ja zobaczyłem tysiąc złotych, to w mieście mają luksus.
To mało zostaje.
Marek był na Garbarski, mój syn, co teraz wyciął tam do tego, do Głogowa, to miał super, trzy pokoje, mieszkanie eleganckie, to tysiąc złotych zapłacił. Mówię, a tata, widziałeś, jak cię urządził ten twój kolega? No, bo ja taki tego ciastka znosiłem kawkę, wielce mi się tego, mówię, krzywdy nie zrobi.
No bo on, ale...
Nieprawda. Tak nie mogę.
A jak się nam to dymiło w piecu, żeby się niedługo podusili, to nierealne, nic mnie nie obchodzi.
No.
No mnie to tak samo powie, a co mnie to obchodzi?
No jego... No...
A ja tu, ja jak ino tu mieszkam, cztery bojlery, piece czyściłem, wszystko, przestawiałem tu, wężownicę.
Ale tam te też były przestawiane, wszystko.
No, no tak, to ile ja tu wkładu mam, to nie, to się nic nie liczy, bo to z tego korzystałeś.
No.
A ile lat ten prezes już jest?
No, trzydzieści, trzydzieści trzy lata.
trzydzieści trzy padłeś. No jest w tej gazecie, na, nie, no, w tamtej poprzedniej.
No, ale trzydzieści trzy lata, bo jak ja do niego tak do biura od czasu do czasu, to nie idę, bo się tak zdenerwowałem, że taki był ładny, piękny, przyjmował na herbatką, zachęcał, a swoje myślał, bo nas chciał udusić.
No ja wiem, bo słuchaj, no. I, y,
On jest niedobry człowiek, bo ja bo robiłem, ja zacząłem robić za Anieloka.
on ten.
Pierwszy lipiec sześćdziesiąt sześć.
To od lipca sześćdziesiątego szóstego za Anieloka robiłem, za Wilczyńskiego robiłem, za y, tego mm, Białkowskiego.
No, Białkowski też jest?
No i teraz on.
No, no.
No, no.
No. Napisał takie coś, że to mieszkanie, bo jak mąż zmarł, to on miał zrobić, a on wciąż mówi mężowi, że są nieważna umowa, a umowa jest ważna. A on, on, on się z tego gwizdże. No. I to mam.
Och Jezus, my mu myślę, naprawdę, tragedia.